Witam Państwa bardzo serdecznie, a dziś taka ciekawa sytuacja na kanale, po raz kolejny zresztą i to śmieszna sytuacja. Jak to upadają, drodzy Państwo, tak zwane zasady moralne. Kiedyś podobno były zasady moralne, to jeszcze pamiętają starsi i także starsi widzowie kanału. Było coś takiego, drodzy Państwo, gdzieś tam na świecie się pojawiło, mówiło się czasami o moralności, bo mówimy o przyzwoitości, prawda? Nie mówimy nawet do końca o etyce, no bo etyka to jest obyczaj, to jest zwyczaj, prawda, w danej epoce, to jest coś takiego jak poniekąd nawet popkultura. No dzisiaj taką etyką to już dzisiaj powszechną etyką, zresztą to jest neomarksizm na świecie, prawda, osiem gwiazdek i tego typu rzeczy, ale etyka kiedyś poniekąd także moralność, to było coś takiego, buch, na, na, naprawdę. Na tym się budowało reputację swoją, prawda, na tej szlachetności, na dzielności przede wszystkim, także tej etycznej, prawda? No bo być człowiekiem szlachetnym, być człowiekiem moralnym także, no to jest duże osiągnięcie życia. Mimo wszystko, ale jest jakiś tam milioner, słuchajcie, na świecie. Ja nie znam tego faceta w ogóle, nie wiem, czy wy znacie. To może jest mało interesujące, ale przypadek jest bardzo ciekawy. Andy Byron się nazywa, jakiś tam milioner ze swoją kochanką, Christine Cabot, wybrali się, słuchajcie, na koncert zespołu Coldplay. Ja tego zespołu też specjalnie nie znam, bardziej wolę te zespoły jeszcze z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Ale pojawili się, słuchajcie, Andy Byron, milioner z tą kochanką na koncercie Coldplaya. To jest jakiś były C E O Astronomera i była szefowa H R-u w tej samej firmie. I zostali przyłapani, słuchajcie, przez tak zwane kamerki Kiss Cam. I to widzicie to zdjęcie na miniaturce do tego filmu, jak się tam ściskają. No i te zdjęcia tam są, prawda, kto zostaje, kto się tam obściskuje, to zostaje wyłapany przez kamerkę i te zdjęcia gdzieś tam potem krążą po internecie, jak to ludzie się wspaniale kochają. No i to zdjęcie z tym milionerem, który tam gdzieś podobno na świecie jest bardzo znany, poszło to w świat, słuchajcie. I ten milioner zdecydował się, że pozwie ten zespół Coldplay z tego względu, że na koncercie Coldplaya nikt nie uszowa-, nie uszanował jego, prawda, prywatności, że tak to ujmę. No, nikt już nie ma raczej wątpliwości, że to głośne nagranie wiele tam kosztowało tego milionera, bo wszystko wskazuje na to, że szybciutko straci ten swój majątek, bo już go tam żona opuściła. No trochę była niezadowolona jednak, że pan milioner zdecydował się e, jednak pokazywać publicznie z jakąś tam kochanką, więc żona przeniosła się do innej posiadłości już teraz, to ja nie wiem, ile on ma tych e, posiadłości, no ale prawda, Pindola się nie chciało trzymać, e, prawda, w gaciach i tam się skakało po różnych kwiatuszkach. E, I do tego jeszcze na koncercie i słuchajcie, facet twierdzi, że Jego publicznie upokorzono teraz. On został upokorzony publicznie. Dlatego zdecydował się pozwać ten zespół Coldplay, bo on został upokorzony. Ja mówię, jakie to są teraz różnice, jakie są różne standardy moralne, bo on miał prawo, bo kto mu zabroni yy, sobie robić, co mu się tam żywnie podoba, niech tam baba sobie siedzi, prawda, a on niech tutaj, prawda, pokazuje się w przeróżnych konfiguracjach, prawda, i tak dalej. No ale poszedł facet i ma pretensje, że został, słuchajcie, na koncercie sfotografowany z kochanką. Ja nie wiem, yy, komu w ogóle do łba mogłoby coś takiego przyjść, no bo to pierwsze, co się nasuwa zresztą na myśl w tej sytuacji, no to jest jakaś pokora, jakaś skrucha, cokolwiek by nie powiedzieć, a facet zaczyna walkę w ogóle, wynajmuje, bo jest milionerem, wynajmuje prawników, którzy mają teraz sądzić się z tym zespołem Coldplay, bo on domaga się zadośćuczynienia. Także sprawa jest, drodzy Państwo, naprawdę śmieszna. Wielu zadaje sobie teraz pytanie o przyszłość Andy'ego i Christine. No to ja sobie nie zadaję tego pytania, bo tam mało mnie obchodzą tego typu ludzie. Wizerunkowo raczej dobrze na tym nie wyszli, a o skandalu z koncertu Coldplay dowiedzieli się już chyba wszyscy. No wszyscy się dowiedzieli. Wszyscy się dowiedzieli, bo generalnie rzecz biorąc, jak ktoś już robi tego typu rzeczy, prawda? Jak już ktoś robi tego typu rzeczy, no to robi je generalnie rzecz biorąc w jakimś tam ukryciu, yy, gdzieś tam poza, <laughs> nazwijmy to, kamerami, że tak to ujmę, ale tutaj facet myślał, że no ja nie wiem, może to on sądził, że nie jest tak rozpoznawalny, ale okazało się, że jednak jest rozpoznawalny. No i tutaj na koncerciku sobie przyszedł pohulać, pohasać, myślał, że a to może wszystko będzie fajnie, pięknie. Okazało się, że drodzy Państwo, nie. Pięknie nas z całą pewnością nie będzie. Ale mówię, to jest dość ciekawa sytuacja, bo ktoś robi taką parszywą, no perfidną rzecz. Wiecie, jak zdrada jest traktowana? No u nas w kraju zdrada jest traktowana w sposób taki, no jakby to powiedzieć, no jest, no jest zdrajcą, jeden, drugi, trzeci, tam wszyscy tam, prawda, mają tutaj, y, nawet Basia Nowacka, słuchajcie, tam z Donaldem, ale oni nie mają z, z y, oni nie mają, Basia Nowacka z Donaldem nie mieli zdjęcia z tej kamery Kiss Cam. No i widzicie, no i, i my sobie teraz tu możemy mówić, że tam Basia Nowacka z Donaldem jakieś romanse mieli. Nie, nie mieli zdjęcia z Kiss Cam, a tutaj, prawda, ten słynny milioner, no to miał, no to już sprawa jest, sprawa rozwodowa jest przegrana, słuchajcie, gdzieś tam chyba on z Ameryki jest, to tamta kobieta go po prostu wydoi go do zera całkowicie, to już teraz będzie naprawdę astronautą, prawdopodobnie będzie tam fruwał w próżni, no <laughs> wszystko na to wskazuje, a niedługo prawdopodobnie to będzie norma, albo być może to już jest norma, ja tego naprawdę nie wiem.
Ale ten cały Byron twierdzi, że on został wystawiony na pośmiewisko, słuchajcie. On został wystawiony na pośmiewisko, no i teraz nie wyraził zgody, żeby go nagrywano, ani go publicznie upokarzano. I myśli, że to jest przez ten zespół Coldplay, na który on przyszedł ze swoją, prawda, tam y, bara bara y, a la Basia Nowacka. No jakby się tak Donald gdzieś pojawił na takim koncercie, słuchajcie, ja nie wiem, Zenka Martyniuka. No i tam Basia by też poszła i staliby tam obok siebie, ale gdzieś tam pod nóżkami, za plecami by tam się dotykali i taka kamera by się pojawiła z drona i słuchajcie, bup! I jest zdjęcie Kiss Cam, Baśka z Donaldem, no to wtedy byłaby afera. Wtedy Donald by powiedział, że nie życzy sobie, żeby drony go tam obserwowały z Baśką czy z jakąś inną, bo ja wcale nie twierdzę, że Donald z Baśką coś tam robili. Ale, drodzy Państwo, ci muzycy z tego zespołu Coldplay to mają niezłą bekę, naprawdę niezłą bekę. Wyśmiali tę całą sprawę. No bo, drodzy Państwo, jak do tego podchodzić? No, na koncercie, na którym są kamery i jakieś siedemdziesiąt tysięcy ludzi, to chyba musi być jakiś bardzo popularny zespół. Ale jak mówię, ja tam jestem nieco, prawda, człowiekiem blisko pięćdziesiątki, więc mnie tam raczej starsze rzeczy interesują. I tutaj jest odpowiedź od rzekomego prawnika. Ciężko wymagać prywatności. To raczej brzmi, jakby próbował zrzucić winę na kogokolwiek innego. No tak, no to tak wygląda, no po prostu facet robi żonę w jajo, po prostu wie, wiecie jak to wygląda. Ma to wszystko gdzieś, myśli do tego, że skoro nie jest na pierwszych stronach gazet, to może mu tam to ujdzie płazem. Na koncertach to z reguły jest ciemno, taki półmrok, no to się można poprzytulać, można się tam, prawda, pomintolić w przeróżne miejsca, więc pan milioner tam sobie działał. No bo ta kochanica, no to co ta kochanica, no ileż można w tym motelu, no to zrozumcie, no motel, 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 motel. I kochanica tutaj wpadła na sprytny pomysł, ja zakładam, że to ona zrobiła, rozpipcyła ten związek do końca. Mówi, chodź tam na ten koncert, mówi do tego Byrona, chodź na ten koncert, pójdziemy na ten koncert sobie tam, prawda, no co będziemy siedzieć cały czas tam przy świecach w piwnicy, chodź, ja też chcę wyjść troszkę, nikt nas nie zobaczy, ja ci obiecuję. A tu się okazało, że za chwilę tam kamery się pojawiły i milioner tam już, prawda, jest w tarapatach. Może się okazać, że ta jego kochanica też go zostawi, bo jak się okaże, że on już nie ma tych milionów, no to co tam będzie robiła z nim? <laughs> No ludzie drodzy, no raczej z miłości się takich rzeczy nie robi. Ale kwestia jest naprawdę fajna. Kapitalna, powiedziałbym, sprawa. Chyba pierwsza w historii, drodzy Państwo, tego typu.
Pierwsza historii, bo ktoś, prawda, ma pretensje, że go przyłapano tam na... wiadomo. I teraz się wynajmuje tych prywatnych detektywów tam, którzy filmują, żeby to w sądzie przedstawić. To jest sprawa bardzo podobna. A tutaj nie trzeba było żadnego detektywa, słuchajcie, wynajmować. Tutaj kamera Kiss Cam zrobiła robotę do sądu, prawda, za darmo, nie trzeba płacić. Jakby przyszedł jakiś prywatny detektyw tam, yy, prawda, ewentualnie, żeby zrobić zdjęcia milionerowi, jak tam z Christine coś, coś robi, to trzeba by było zapłacić dziesiątki tysięcy dolarów. A tutaj jest za darmo, zobaczcie. Piękna sprawa, prawda, a ten y, detektyw co robi? No musi się też, prawda, tam gdzieś zakraść z tą kamerą, prawda, czy zainstalować jakąś gdzieś kamerkę w, y, prawda, w motelu, w hotelu, tam, prawda, w obrazie, w kwiatku, żeby to wszystko do sądu dostarczyć, no to wtedy nikt nie ma pretensji, zdaje się, do pana, który dostał robotę, prawda, zlecono panu detektywowi na przykład Rutkowskiemu robotę, no to musiałby zostać pozwany Rutkowski, że przecież też sobie nie życzyłby jakiś tam pan milioner, żeby go Rutkowski nagrywał, gdy on tam robi z kochanicą fiu, fiu, fiu. No, brzydka sprawa. No, ale tutaj muszę powiedzieć, że w komentarzach to się też rzeczy dzieją kapitalne. Co tutaj ludzie wypisują, a co baby w ogóle wypisują. No bardzo dobrze, no bardzo dobrze, za takie zdrady to naprawdę trzeba y, piętnować to na cały świat i społecznie, że to nie może przejść gdzieś tam obojętnie, bo albo się rozstajesz, koleś, no ale jak się miał rozstać, gdy majątek już związał prawdopodobnie ich w całości, albo się rozstajesz i sprawa jest zamknięta i sobie idziesz tam do innej kobiety, czy kobieta do innego faceta, nie ma to znaczenia, ale w takiej sytuacji, no to jest to obelżywe, no po prostu. Facet powinien dostać jeszcze po pysku tam na tym koncercie. No ale nikt nie wiedział, że to jest on, dopiero to później wyszło. Ale muszę powiedzieć, że komentarze to są, drodzy państwo, no tutaj nie mogę nawet cytować. Nie mogę y, cytować, y, no zacytuję może jeden. Stali się memem na własne życzenie. No widzicie, wielka miłość, a taka zdemoralizowana. Miłość ci wszystko wybaczy. Chyba jednak nie, chyba jednak nie, drodzy państwo. Pozdrawiam bardzo.